Witajcie z tej strony AgroZiomkiTeam. I dzisiaj krótki vlog z agregatowania. No i ja już tutaj e, sobie uprawiłem troszeczkę. E, no bo trzeba zbliżać się do siewów już. E, no i postanowiłem, że uprawię sobie tutaj e, pod owies, bo pod pszenżyto już wcześniej uprawiłem. E, no i co? No i jedziemy. Ta końcówka tego pola to nawet nie wiadomo gdzie jest, a wcześniej jak jeździłem sześćdziesiątką to się dłużyło i dłużyło. A teraz to nawet nie wiadomo kiedy ubędzie. Teraz zrobimy sobie tutaj e, poprzeczniak. No i tam mamy od tamtej strony jeszcze od granicy. E, został nam kawałek. Ogółem to jest ładnie uprawione. Tylko aby siać. No ale tutaj to już sobie wolniej pojedziemy.
Nie wiem, będę musiał chyba do tej kontrolki zajrzeć, bo e, się świeci. Ona jest od ładowania bodajże. Ale mniejsza. Taki krótki kawałek będzie na ten owiec. Znaczy się krótki. E, wąski ogółem, ale długi, nie? No zresztą widać, że będzie ładny kawałek. Prosty przede wszystkim. No i zobaczcie, jak to robi robotę. E, no wiadomo, no siewnik jeszcze później to też wyrówna, bo przy siewniku są zaraz brony, tak więc yy, no powinien to na spokojnie tutaj obrobić. No ogółem już jest ładnie uprawione naprawdę, bo wcześniej no to wie, wiecie, e, było raz uprawiane wcześniej, później musiało być troszeczkę przetalerzowane, bo e, nie mogę się pozbyć wcale tej trawy tam, co była kiedyś, łąka. Tam była, ja wiem, no ze dwadzieścia arów tej łąki. Dużo, niedużo, ale nie mogłem się jej wcale pozbyć. No a w tym roku to po prostu zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Żeby tam o słupek nie zahaczyć graniczny. No i jedziemy. Podniesiemy i jedziemy teraz wzdłuż. Nie wiem, jeżdżę cały czas na zającu. Nie wiem w ogóle, jak tego używać, bo no to jest bez sensu, jeżeli chodzi e, przełączać na żółwia na uwrociach, a załączać zająca podczas, e, no, podczas jak się jedzie, jak się coś, cokolwiek robi. No według mnie to jest bez sensu. No nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, e, no jak to powinno wyglądać, bo ja już naprawdę jestem e, No nie wiem po prostu, nie wiem. E, no nie mam aż tak długo tego ciągnika, żeby ogarnąć mniej więcej, jak to, jak to powinno być. No i tutaj już wolniej sobie przejedziemy. Tutaj już będzie troszeczkę gorzej, bo tutaj będą darniny, ale nie ma tragedii. No i tutaj teraz będzie najgorszy kawałek.
Dobra, dojechaliśmy do samego końca. No i tutaj zostanie tylko ta łąka. E, tutaj będzie siane właśnie owies e, i pszenżyto. No i co? I chyba to by było wszystko. Bo tutaj tej łąki no nie mam na razie zamiaru ruszać. E, no wilgoć jest, ale to nie ma znaczenia większego. No i tak to wygląda. Tutaj jest grubo ponad hektar. E, no i co? I tutaj pod pszenżyto też już sobie uprawiłem. Pod słońce słabo to widać. E, o, i tutaj jak jest żyto, to będzie podzielone. Ta łąka tutaj będzie podzielona. E, no i tutaj, e, tu gdzie jest żyto, to tu będzie pszenżyto. A e, tam dalej będzie owies. No i tak to sobie rozplanowałem, ale tutaj ładnie jest uprawione. Zresztą możecie zobaczyć. Zobaczcie. No wiadomo, tam troszeczkę tego obornika no jest, no bo pług nie jest odpowiedni, ale, ale i tak nie jest naprawdę źle. Tutaj będzie też kawałek ziemniaków, ale to już, to już na dalsze filmy. Ja się będę z wami żegnał, widzimy się przy siewach. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.